Siemanko moi drodzy, ja jestem Judi i zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Pokemon Platinum PL. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego ostatni odcinek przerwałem tak w dziwnym momencie. Po prostu stało się to tylko i wyłącznie z tego powodu, że nagle zdziwienie. Myślałem, że to jest już koniec jaskini, a tu tylko Pokeball? Tyle drogi po Pokeball? Mówię, no nie, no małe przegięcie. Ale dodatkowo też musiałem kończyć, bo mówiłem wam, troszeczkę mi się spieszyło, teraz mi się nie spieszy i ten odcinek mogę sobie nagrać na luzie. Sobie w ogóle podleczyłem swoje Pokemonki. Nie, nie, nie wracałem, żebyście nie myśleli, nie, nie wracałem, po prostu hypermiksturami. Widgeta dałem sobie jako pierwszego, bo uznałem, że Damian też musi podkoksić, ale najpierw niech ten drogi nam Widget ewoluuje oczywiście. A jak ewoluuje w Garchompa, to krótko mówiąc, będzie power, będzie siła i w ogóle... Dobra, dobra, już wiem, że mogę przesuwać, trochę się zagadałem i nie przesunąłem kloca, a dokładnie kamienia. Okidoki. Dobra, i proszę bardzo, co my tu mamy? Mroczny puls. O, Dark Pulse. To może być dobry cios. Szczerze, szczerze chciałbym się dowiedzieć, czy jest to fizyk, czy jest to jednak cios tutaj specjalny. I od razu wytłumaczę wam, jak to się rozpoznaje, czy cios jest, wiecie, fizyczny, czy jednak specjalny, bo ktoś mi tam pisał, nie wiedział. O, patrzcie, widzicie teraz coś takiego, jak tam jest obok typu kategoria, jest takie kółko. To kółko, jak się nie mylę, mówi nam, że jest to cios typu specjalnego. Jeżeli weźmiemy krzyżowe cięcie, ma takie jakby taką rozgwiazdę, takie żółte coś tam na pomarańczowym tle, to znaczy, że to jest fizyk. Aczkolwiek te kółka jeszcze mogą być inne i do końca właśnie nie wiem, co one zawsze... A to jest w ogóle jakieś ciosy, które nic nie robią, jak jest takie. Odpłata to też fizyk, pazur cienia fizyk, embargo to takie nic nie robiące. No dobra. W każdym razie ten cały, gdzie ty jesteś? Mroczny puls jest typu mrok i ma siłę 80. Jestem ciekaw, który z moich Pokemonów może się nauczyć tego ruchu, czy w ogóle... Aha, <laughs> hej, no spoko, już widzę, że już mnie ani troszeczkę nie zainteresuje, bowiem nikt się tego niestety nie uczy. Ale okej, skoro tu nie ma przejścia, to musi być jeszcze jakieś inne miejsce, które ominąłem. Albo... Bo ja poszedłem tutaj w lewo, tak, od tego dziadka przeszedłem w dół i w lewo. A może coś jeszcze po prawej stronie jest, bo tak wygląda, jakby coś tam miało właśnie być, że jakby coś tam się miało znajdować. Jeżeli tam cokolwiek jest, to my to oczywiście sobie zbadamy. Oczywiście, bo jakby... O, dobra. Tu są jakieś schodki, tam jest w ogóle jakiś koleś, on pilnuje tylko Pokebola. Czyżby to znów jakaś droga tylko po Pokebola? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, co jest na samym szczycie tego. O, kolejny przeciwnik, bo to jest chyba on, to nie jest ona, to jest raczej on, aczkolwiek te asy trenerów, tak, bo to jest as trenerów, są podobni. W tym miejscu naturalnie zbierają się trenerzy, idealne do treningu.
Aha, spoko. No zobaczymy, jak ten mój drogi Gabite, czyli znany wam jako Widget, sobie poradzi. Na pojedynek poskramiacz smoków. Uuu, czyżby miał lodowe poki, to źle. A nie, sam ma smocze Pokemony. Aha, chyba że w sensie, że poskramiacz, że on sam je trenuje. Mam smoczy pazur, więc <laughs> no sorry, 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 drogi Giblu. Niestety padniesz. Tak w ogóle, jak się nie mylę, to Gibla miał chyba aż w anime, tylko on niestety nawet go nie był w stanie ewoluować. No nie ewoluował mu chyba. Dobra, Gabite. Nie wierzę, żeby ten jego Gabite, tego poskramiacza smoków, był na 46. Lepszy? Ale nasz jest szybszy, na całe szczęście. Zaryzykowałem, ale nasz jest szybszy. Na pewno go załatwi, jestem wręcz pewien. Widzicie, w walkach smoków liczy się, który szybszy, a ten, który szybszy, wygrywa. Tak wyglądają właśnie walki smoków. I Swablu. Swablu jeszcze nie ma chyba podtypu smoczego, nie wiem, czy on ma tylko normalny. Chyba tak, tak właśnie chyba jest. Znaczy nie wiem, czy nawet jego w ogóle ewolucja Altaria ma jako taki ten sobie smoczy typ. Chyba nie, jak się nie mylę, to to jest głównie latający Pokémon, czy... O cholera, smoczy puls. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera, o cholera. O shit. Oj, krytyk, ale i tak, że krytyk tyle zabrał. Myślałem, że zwyczajny cios tyle może zabrać, ale dobra, dobra, widać, że nasz Widget się trzyma, a Swablu to jednak nie jest zbyt silny Pokémon. Ach, jeszcze nie ma 47 poziomu, ale będę musiał jeszcze podekspić Damiana, bowiem w lidze też być może spotkam jakieś smoki i tam jeżeli nasz Gabite nie będzie szybszy, czy potem już Garchomp, no to mogą być oczywiście problemy i przyda się jakiś lodowy Pokémon. Okej, hipermikstura. Ja kasy mam chyba wystarczająco dużo, moi drodzy, i myślę, że... Zobaczymy zresztą, ile mam kasy. Nie wiem, czy wy będziecie to widzieć, czy to nie jest w drugim tym okienku, bo to chyba jest tu, jak spojrzymy. Mamy kasy... No sorry, nie, no mamy <laughs> 262 tysiące. Tylko nie przegrać z nikim, a jak nie przegramy z nikim, to jesteśmy już zwycięzcami. O, to jest wyjście. Wow. Liga Pokémon, aż sobie muszę przyjrzeć się temu miejscu. No lol, szybciej niż myślałem tu dotarliśmy. Czyli byliśmy ostatnio tak blisko wyjścia. Liga szczyt trenerskiego potencjału. Ale co to jest? Jakaś woda? Aha, i znów wodospad. Proszę bardzo, zobaczcie. Cała ta elitarna czwórka wraz z czempionem, widać, lubią bardzo te wodospady, że się, powiedzmy, położyli to miejsce swoje, w którym żyją, aż za dwoma wodospadami. No to małe przegięcie jest, no bez przesady, ile tego? Ach, wodospad za wodospadem, a ten jaki wysoki, lol. Ale wysoki. Jeszcze coś nas będzie dzielić od tej ligi? Czy to jest już... Wow. A my w ogóle tą ligę to to miejsce właśnie, tak, to jest to miejsce, które widać z tamtego miasta. Kurde, tak dalekie, a jednak widać. To wygląda jak wielki kościół, szczerze. Patrzę, czy tu nie ma jak... O, ostraszacz minął nam akurat. Patrzę, czy tu po prostu nie ma jakichś ciekawych, rzadkich pokemonków.
No nie wydaje mi się, nie widać, jakby to były jakieś ani miejsca do treningu, ani po prostu nic ciekawego. No nie mogę iść od razu na ligę, to jest oczywiste. Na razie sobie oczywiście porozmawiamy z wszystkimi. Nieważne, że idzie mi to powoli. Nieważne, ile razy będę musiała próbować. Nigdy się nie poddam. Nigdy, dopóki nie pokonam elitarnej czwórki. Dobra, dobra jesteś. Takie rozumowanie rozumiem. Okej, a ty co powiesz? Czym jest Liga Pokémon? Mnie nie pytaj. Przyjmij wyzwanie i przekonaj się sam. No spoko, widać, jesteś pomocny. Oczywiście, moi drodzy, przed Ligą Pokémon, przed czymś takim jak Liga Pokémon, trzeba się odpowiednio przygotować. Dla mnie hipermikstury to podstawa, maksymalne mikstury też się mogą przydać, ale większość Pokémonów wystarczy im hipermikstury. Walniemy ich sobie jeszcze, mamy z 20, tam gdzieś około tyle, to jeszcze z 25 może się przydać. Full restory oczywiste są też potrzebne, szczególnie jeżeli nasz Pokémon będzie dodatkowo jeszcze zatruty, uśpiony czy cokolwiek innego mu się tam przytrafi, nieszczęśliwego bardzo. W ogóle sobie chyba ultrabole kupię, bo nie mam w ogóle prawie, znaczy mam mało ultraboli, może będzie pisać, ile mam. 5 mam w torbie, widzicie. Ja będę chciał potem jeszcze po lidze łapać trochę Pokemonów, może wam pokazać, jak się łapie legendy, więc dobrze by było, żebyśmy sami mieli troszeczkę tych ultraboli, ale i to jeszcze nie wszystko. Myślę, że tu jakieś ocucacze można sobie kupić. Liczę na to, po prostu na to liczę. Przebudzacze to nie. Aha, jeszcze chciałem ten. Pełne wyleczenie. O, one się przydają, one wcale nie są drogie, a mogą się niesamowicie przydać. Dlatego najlepiej to niech tego z 30 będzie, szczególnie że w torbie nam się niestety skończyły. Okej, pełne wyleczenie jest. Okej, pełne wyleczenie jest. To co jeszcze? Odstraszaczy. Teraz tu nie ma czegoś takiego jak ocucacz. Przebudzacz, który przecież... Nie, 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 mi chodzi o ocucacz. A nie, są, dobra. Te, które przewracają połowę. Mam 5, ale to jest zdecydowanie za mało. W to trzeba, moi drodzy, zainwestować. Ja coś czuję, że mogę tracić dużo Pokemonów po walkach. I tego niestety, no nie chcemy, żebym tracił za dużo. Może jeszcze sobie jakieś maksymalne miksturki walniemy. Nie wiem, pomyślmy, może jeszcze tak, no z 10 niech będzie maksymalnych miksturek. Jak już wydajemy pieniądze, to wydawajmy bardzo dużo, bo po co, jak potem przegram jeszcze z kimś z elitarnej czwórki, to stracę całą kasę i walić to. No a reszta to będzie na pokebole, myślę. Walnijmy co tam. Będę miał dużo ultraboli i potem będę mógł sobie już łapać. W ogóle sobie pójdziemy uzdrowić pokemonki. Nie, już dziękuję. Wydałem u was całą kasę. Jesteście tak bogaci, że... Co jest? To Barry? O shit. Jeszcze on będzie chciał walczyć. Stój, beze mnie nigdzie nie pójdziesz. Chcesz wyzwać Ligę Pokémon? Ja też jestem tu z tego powodu. Sprawdzimy, kto bardziej zasłużył, by sprostać wyzwaniu poprzez walkę. Szczerze chciałem przerwać ten odcinek i zacząć jakby, wiecie, potem po przerwie z elitarną czwórką jeszcze w tym odcinku, tylko zrobić dużą przerwę na trening, ale widzę, że nawet dobrze, że spotkaliśmy Barry'ego, bowiem to może być naprawdę epic battle. Staraptor.
No ciekawe. No widget na Staraptora. Szczerze, o, jeszcze obniżył nam atak. No zmienimy sobie może na kogo? Właśnie. Zobaczcie, mamy już tu niezły trening, on ma niezłe poziomy tych swoich Pokemonów. A ja jeszcze nie uleczyłem moich, no co za żal. No dobra, weźmiemy sobie na pierwsze miejsce Driggera tym razem. Zobaczymy, co ten Staraptor mu zrobi. Odwrotu. Auć. Co to mocne jest? Cofnął się. Aha, okej. Widzę, że ten cios po prostu atakuje i Pokemon wraca. I Snorlax. Ha, dobra, nasze fizyczne ciosy elektryczne mogą być niezłe. Użyjmy Kłagromu. Oby był dobry. Oby zabrał mu. Ten Pokemon nie ma zaś dobrej bardzo obrony fizycznej, raczej specjalną, ale... Wstrząs! Oj, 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 to dobrze, że na Interpa nie zmieniłem, tak jak ostatnio bym głupi błąd popełnił. Ale wstrząs nas niestety zabije. Jestem o tym święcie przekonany. A jednak nie. Jednak nas nie zabiło. Więc spoko, jeszcze raz użyjemy Kłagromu, licząc na jakiś paraliż, licząc jeszcze na jakiś inny tam stan, że go zachwieje nim, czy cokolwiek, krytyk. A niech to, atak cielskiem. I to już niestety, moi drodzy, kończy <laughs> naszą przygodę z Snorlaxem. Nie ma co Togekissa walić, bo on się nie nada, szczególnie, że jakbym chciał użyć miotacza płomieni, to już w ogóle się nie nada. Cóż, użyjemy Interpem zwarcia, o ile mam jeszcze to zwarcie całe, czy już go nie wytraciłem. Szkoda, że się nie uleczyłem, mam dwa. Może łupacz kamieni wystarczy? Szczerze nie wiem. Wolę nie ryzykować, użyć zwarcia i mieć pewność, że załatwimy tego Snorlaxa na raz, a dobrze. I dobrze, udało się. Snorlax został pokonany. Oczywiście raczej wycofam naszego Interpa, on ma niezłego speeda, może przydać się na kolejne Pokemony rywali. Widget 808 expa. Nie chciałem w ogóle iść do ligi, czemu on mi tu przylazł? Dobra, Widget, szkoda, że jeszcze nie ewoluował. Bardzo przydałaby mi się właśnie ten moment. Staraptor. Nie mam już swojego drugiego Driggera. To może Rabisticja. On obniży nam atak, jak Staraptor wejdzie do walki, ale za to my i tak nie korzystamy ze zwykłego ataku. Użyjemy Surfa i spróbujemy mu walnąć. Znaczy, no Rabisticja korzysta z ataku, bo ma teraz ten wodospad, który bazuje na fizycznym, jak i również atak cielskiem, ale mam też Surf i to jego zamierzam użyć. Odwrotu, no niech cię szlak. On od razu wróci? Czy ja najpierw mu jednak zdążę zadać cios, bo nie wiem jak... A nie, już! I ciekawe, kto wejdzie. Roserade, niech to szlak, czyli on ma sam możliwość wyboru tego, kto będzie kolejny prawdopodobnie, bo nie wierzę, że miał takiego pecha, że akurat Roserade wylosowało mu. No widzicie, nie zamierzam ryzykować. Dobrze chyba mnie rozumiecie. Jeden cios trawiasty od tego Pokemona i padam. No cóż, Fortress, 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 tak. Liczę, że on przeżyje, szczególnie, że jemu żaden roślinny cios niewiele zrobi. Chyba że nas obsieje, czy cokolwiek nam innego zrobi. Jednak giga wysysanie, no to by na pewno załatwiło.
Rabisticję, to można być o tym przekonanym święciem. Okej, no. Troszeczkę nam zabrał, ale to jest latający Pokémon też, więc no nie dziwmy się, że zaś nie za dużo. Trujący cios, aj, oby nie zatruł. Nie chcę od razu full restora wykorzystywać, którego zakupiłem troszeczkę, nie wiem, chyba z 15 ich zakupiłem? Chyba tak. W każdym razie liczę na to, że miotacz płomieni, czy tam miotacz ognia tutaj tłumaczony. O, krytyk, ładnie. W każdym razie liczę, że wygramy. Ten Pokémon już odpadł. No, zostało troszeczkę mniej Pokémonów. Baremu, jeszcze 4. Heracross. No pomyślmy, pomyślmy. Na kogo mógłbym zmienić Heracrossa? Mogę walnąć go tym moim Flamethrowerem i to będzie dobry wybór. Mogę, ale jeżeli on będzie szybszy, to też nas załatwi na pewno. Jesteśmy normalno latającym, czyli obrywamy niby normalnie, ale liczę, że będę szybszy. Miotacz ognia, błagam cię. No nie. Skalna lawina, o cholera. No to tego się nie spodziewałem. Oj w dupę. <laughs> No tego nie chcieliśmy zobaczyć i niestety zobaczyliśmy. Dobrze, że mam moje revive i będę mógł leczyć. No niestety Damian mało się nada tutaj do walki. On jest wciąż nieprzygotowany do walk, nieprzystosowany <laughs> można rzec. No Interp. Myślę, że Interp to dobry wybór. On może, no może zrobić coś tym kręgiem płomieni. Nie wierzę, żeby on zaś za dobrze zadziałał, bo no słaby jest on u naszego Interpa, ale niech zabierze mu najwięcej jak się da. No wow, krytyk. Gdyby nie krytyk, na pewno byśmy nie pokonali Heracrossa, ale jednak nam się udało, więc wow, dziękuję Ci, Interp. Ty to umiesz zawsze w takim już można powiedzieć fatalnym dla mnie momencie uratować mnie. Staraptor. No to Rabisticja na Staraptora. To będzie dobry wybór, wręcz na pewno. W ogóle jestem ciekaw, czy Widget by nam ewoluował, ale chyba nie, jemu za dużo expa brakuje, żeby ewoluować, więc raczej nie ewoluuje po tej walce. O, obniż nam atak, obniż nam Staraptor atak, już bądź taki zły. Okej. Odwrotu, no zaś odwrotu, no szlak by cię, denerwujący atak. Teraz znów pewnie wycofa na swojego startera, którym jest Pokémon wodny i nic... A nie, Rapidash! O, to idiota, no kurde. No to pięknie, idealnie nam się trafiło, że Rapidash. Chyba że on tego nie wybiera, chyba że ten odwrót to jest losowe wybranie Pokemona i miałem po prostu pecha. To też jest taka możliwość, której no przewidywałem, ale no nie wierzyłem, że mogę mieć pecha, ale jednak to jest dość prawdopodobne. Okej, a jednak Staraptor, proszę bardzo. Chyba że znów użyjesz tego cholernego ciosu. To teraz nam obniżył już atak dwukrotnie, bo wszedł dwa razy, więc już nie ma co używać właśnie tych zwykłych. Zwarcia tym razem. Ohoho. Ale dobrze. Mam nadzieję, że my przeżyjemy. Błagam, przeżyj, Robisticja, przeżyj. Dobrze. A jemu obniżyła się specjalna obrona i zwykła. Najważniejsze, że obniżyła mu się specjalna obrona. I dla mnie to jest idealna wiadomość. Na pewno oberwie bardzo mocno, ale czy padnie? No to byłoby chyba aż za dużo, żebym chciał. Ale jednak, wow, pięknie, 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 pięknie. Nie było żadnego kryta, nie było niczego, a jednak udało się. Okidoki, ja się cieszę. Empoleon.
No wycofamy sobie mimo wszystko, będę może chciał leczyć nawet Pokemona jakiegoś, chyba że Empoleona. Spróbujemy iść na szybkość. Liczę, że Interp jest szybszy. Ja liczę na to i to bardzo. Jeżeli jest szybszy, to walniemy zwarciem, a wtedy ten Empoleon, który również jest tutaj Pokemonem nie tylko wodnym, ale też stalowym, oberwie. Pełni ufam mojemu ostatniemu, nie ma powodu do paniki. Tak myślisz? Ja myślę, że jest powód do paniki. Pięknie, jesteśmy pierwsi. Zwarcie jest super efektywne, tak jest. Widzicie, że Empoleon, chociaż niby dobry typ na Interpa, to jednak wow, ha, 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 ale to wyszło, ale to wyszło. Solanki na nas użyje, a niech nas zabije, my już się pogodzimy z tym, że nas zabije. Ciekawy jestem, czy w ogóle czy on użyje jakiegoś full restora, bo jeżeli nie użyje niczego takiego, aczkolwiek wierzę, że użyje, to nasz quick attack by wystarczył, żeby Damian zdobył dużo expa. Jeszcze mamy szansę nawet z takiej kabały uda nam się wydostać. Boże, co za nazwa. A jednak to Damian zakończy tą walkę, proszę bardzo. Nie jest zbyt efektywny, ale on miał z jeden życia dosłownie. Damian w końcu, pierwsza wygrana przez niego walka, jaka ważna. Dużo expa będzie lecieć, proszę bardzo, 1147. Co się właśnie stało? Moja drużyna potrzebuje więcej treningu? No widzisz, Barry, jeszcze się nie nadajesz na tą ligę, niestety. Wygląda na to, że nie jestem gotów na ligę Pokémon, skoro wciąż przegrywam z tobą. Kurczę, zobaczysz. Stanę się silniejszy i przedrę się przez ligę Pokémon. Chcę zostać mistrzem, najsilniejszym ze wszystkich trenerów. Judy, lepiej nie przegraj z nikim, póki nie przegrasz ze mną. <laughs> No i cóż, Barry, co mi powiesz, Barry, teraz? Przegrałeś, tak? O, patrzcie, popatrzymy się tam jeszcze. Widziałeś, stary? Widziałeś jego porażkę? Widziałeś? Tak, dostał w dupę, a my go pokonaliśmy. W ogóle jaki fajny, zielony pasek, jak leci sobie. Sium, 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 sium. Idziemy na równi z nim i zawracamy. <laughs> Ale on nie z nami. Co mogę wam powiedzieć? W ogóle sobie pójdę uleczyć moje poczki. Poczki, foczki. Fajnie, że walczyłem z Barrym. Fajnie, że ta walka troszeczkę zajęła, bo szczerze, ja muszę się przygotować do ligi. Damian się musi przede wszystkim przygotować do ligi, ale również musi się przygotować do ligi nasz drogi Widget. Dobrze wiecie, że no jeszcze nie jest gotów, nie mówmy sobie szczerze, póki nie ewoluuje, nie jest gotów na ligę. Ale ja wierzę w to, że on już za niedługo ewoluuje. W ogóle zobaczę, ile expa mu brakuje, bo jakby dało radę, to chciałbym, żeby przy was już ewoluował. Why not, why not? Ale jak mu dużo brakuje z jakichś tam, nie wiem, dwa tysiaki, tysiak, no to mało by mu brakowało, to go mogę ewoluować. Okej, jeszcze dziś. Widget, tu jesteś, uciekasz mi. Nie no, 2859, nie no, trochę dużo. Nie chce mi się aż tyle iść na dzikie Pokemony i bawić się. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dotarliśmy w końcu do ligi, jesteśmy w miejscu, do którego tak długo dążyliśmy.
No i w kolejnym odcinku, moi drodzy, Liga. Tylko ja oczywiście muszę się wzmocnić, zdecydowanie mocno się wzmocnić. Nie ma tak, że zostawię taki skład, jak mam. Każdy Pokémon musi mieć no z 50 poziom, dlatego Fortress musi podexpić, Inter musi podexpić, Widget troszeczkę podexpić, ewoluować, a Diamond to już w ogóle exp, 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 będę go torturował dosłownie, będzie tak ćwiczył, że aż siódme poty z niego wylecą. Ale moi drodzy, na dzisiaj to koniec. Jeszcze raz, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. W kolejnym rozwalamy ligę, przynajmniej pierwszych, powiedzmy, nie wiem, może zawalczę z dwoma, z trzema. Wszystkich na pewno na jeden odcinek nie wezmę. No i tyle, naprawdę. No to pozostaje mi powiedzieć moją końcową kwestię, czyli oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się już za niedługo w kolejnym odcinku. Cześć i czołem, narka!